Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Hearthstone Battlegroundsów duetów. Okej. Ja tutaj chyba wezmę tego. No bo to nic bez sensu, nic nie robi. Traciłem pierwszą turę tutaj, ale mamy o wiele lepszą postać. Tak więc myślę, że tutaj duecik dość fajny. Zaraz zobaczymy jeszcze, co mają przeciwnicy. Coś długo wybierałem, jakiś trudny wybór musi być, albo któryś jest A F K, czego nie życzę nikomu. Bo wtedy od razu automatycznie jest przegranie. Dobra, nie jest A F K.
Siedmiu nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
Okej, czyli tutaj wybieramy, co będziemy mieli przez tę drugą, czwartą i szóstą turę. Tutaj weźmiemy chyba to. Kolce zwierzę mogą być super. A, to też słabiutko, no. Dobra, weźmy tak. Niestety nic dobrego nie dostaliśmy. Liczyłem, że, że będzie coś fajnego, a jednak no w sumie ta czwórka jest spoko nawet, a tak to reszta to szkoda gadać. Kurczę, postacie każdy ma mocne, ci to sobie przyzywają po prostu. Dobrze, że na nich nie grałem w pierwszej turze, bo tak to jeszcze mam jakąkolwiek szansę. Ci będą sobie boostować, a ci będą kraść innym stronników.
Powodzenia w walce!
Jak on ma dwóch? Zaraz. Co? Nie rozumiem, jak on ma dwóch tych stronników. Czy to trzy kosztuje?
Pamiętaj, co cię nie zabije, to cię wzmocni.
Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ma się trzy... Aha, dobra, musiał użyć jakiegoś spela, wziąć tę jedynkę i mu przerzucić, dobra. Wszystko jasne. Tutaj oboje teraz sobie zlevelupowaliśmy, no bezpiecznie. No, on dostał od nas coina na następną turę.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Dobra, tutaj tego robi. Zobaczmy, co będzie na następnym. No i tutaj remis mamy.
Popatrz, jak się wszyscy tłuką.
Dobra. Eee, wziąłbym tak.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
Sprzedajemy i bierzemy jego. I on dostaje dwie te prowokacje, że tak powiem. Ło, jeszcze jednego dostałem. Dobra, od razu to damy na tego. Sprzedamy i dwa golda.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
No i teraz myślę, że powinniśmy wygrać, jak mamy siedem osiem. No ale zobaczymy, co tam na nas naszykowała Sylwana. Razem z bezimiennym. Bestie, jakieś kolco zwierzę. My sobie na pewno robimy level up. I zobaczymy, co tam dostaniemy jeszcze z karczmy. Jak na razie wygląda to przyzwoicie. Też widzę, że ten typek normalnie używa tego swojego hero powera.
Świetnie sobie radzisz.
Więc fajnie. Dobra, czyli ten drugi będzie zboostowany. Który ona ma? To na awku poszła? Nie rozumiem kompletnie. No to lepiej dla nas, że tak powiem.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Ulepszamy poziom.
O tak, wchodzimy na wyższy poziom.
I albo to, albo to. Eee. Myślę, że jego sobie po prostu weźmiemy i spróbujemy jakoś tylko co zwierzę ogarnąć. Tutaj byśmy na szóstym dopiero tego sobie zdjęli. Mega i mieszanka jakaś, no dobra.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No i znowu easy winnik. Ten jaką ma animację, nie zauważyłem jej przedtem. Nie wiem, czy on finishera robił jakiegoś.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Okej, to jest super.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
I to jest super. Yy, no i co? Na razie sobie zostawimy chyba te kryształy, bo nie widzę większego sensu, żeby je yy, wywalać. Okej, to też jest super. O Jezu, czemu on mi to chce dać? I czemu nie użył po prostu mocy specjalnej? No ale dobra, no. Bez sensu troszkę zagrał, jakby nie było. Mm, hmm, hmm, hmm. Murloki i bestie chyba siedmiu tam. No mamy fajny ten stół, w sensie nie jest jakiś mocny, ale bardzo, bardzo fajnie nam będzie generować kryształy.
Świetnie sobie radzisz.
Yy... No i jak dostaniemy już jakiegoś z late game'u kolco zwierza, to będzie naprawdę fajnie zboostowany. No tutaj na wygranie nie mamy co liczyć chyba. Niszczymy mu trochę tych stronników, no ale on ma właśnie słabiutki stół ten nasz. Bardziej pod nas właśnie próbuje to ułożyć. No tutaj tylko ograniczymy damage.
Witaj, Jak ci się wiedzie?
Dobra. Odkryjemy sobie czwóreczkę, bo tam jest duża szansa na tego kolco zwierza fajnego. Nie dostaliśmy go, ale bierzemy na pewno sobie to. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Damy to jemu. Tutaj to musimy dać tak. I te dwa kryształy, nawet trzy zagram na niego, żeśmy coś więcej robili. Hmm, może jakoś to zadziała.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Jak grałem solo, to bardzo fajnie mi się combo udało złożyć jakby pod tego smoka, co na agonii daje swój atak dwóm innym stronnikom i pod agonię jakby. Że on umierał, dawał chorą ilość ataków wszystkim stronnikom i wygrywałem od razu. Więc fajne, fajne bardzo da się w tym sezonie robić połączenia. Dobra, w niego dawaj, błagam. W niego. No dobra. Chcę, żebyś ten okrzyk bojowy aktywował. O! O! No, nie aktywuje się niestety. Ale malutko damage'a dostajemy, na nasze szczęście.
Marnie ci poszło.
Dobra, tutaj level up, dostajemy kolejnego tego patafiana.
Podnieś się po porażce i wracaj do gry. O tak, wchodzimy na wyższy poziom.
On już na piątym jest. E, dobra, sprzedajemy ciebie. Wow. On mi wrzucił stronnika. Sprzedajemy ciebie, bierzemy ciebie, sprzedajemy ciebie.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Raz, dwa, trzy. Po co mi ten chochlik, chłopie? Dał mi losowo chochlika.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Zamrozimy mu to, a tymczasem weźmiemy sobie tak. Zagramy kolejnego. No i te staty na niego wpadną, dobra. Eee, czym... A, dobra, osiem kart na ręce. Eee, ten mi da... Dobra, czyli muszę jeszcze parę wyrzucić. Myślę, że tak będzie spoko. Czemu sobie nie zostawił żadnego na ręce Murloka? No dobra. Mniejsza z tym, on chyba go dostał ode mnie jakby później o wiele. A w następnym przekażemy tego, żeby się upgrade'ował.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Widzę, że nie my jedynie próbujemy kolcu zwierzów.
Ajajaj, a chłop tutaj niemiło ma combo zrobione, ale powinniśmy chyba wygrać. Czy te trucizny takie niefajne. Czy ten chłop ma takich stronników, że oni tylko te trucizny się będą rozwalać, to powinniśmy na spokojnie to właśnie. Czy ile tego z tego przyzwie jeszcze jest pytanie. Eee, dobra. Myślałem, że gorzej to będzie wyglądać. Jakieś combo porobili tylko po to, żeby się wywalić. Dobra, teraz dostajemy osiem golda za darmo.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Dobra, dajemy tobie to. Dajemy tobie to. Eee, tego sprzedajemy. Bierzemy tak. Wow. No teraz nie mam miejsca wykup prawie na nic. Musimy wziąć tego. Myślę, że sprzedamy jego. Nie no. No i mam pełną rękę, to na niego pójdzie. Jeden. Kurde, no to te wypieprzasz stąd. Ty wchodzisz.
Solidny strategiczny wybór.
Ciężko już nam to mieścić na stole wszystko. Eee, dobra. Damy mu to. Damy mu... A, nie stać mnie. Dobra, to w następnym on to dostanie. No a my tymczasem walimy tutaj na nich to. Chyba wszystko, bo zaraz. On na koniec rundy tam da dwa krwawe klejnoty. Ten odrzuca, daje nam więcej, a oni nam golda robią z tego. Dobra. To wszystko wywalamy, żeby właśnie mieć więcej damage'a.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No tutaj ona sobie poradzi z nim na spokojnie. Chłop nie ma totalnie nic konkretnego. Jeszcze fajnie, żeby niego uderzył, że jakieś tam boosty na stole weszły. Widzę, że ten Enzo coś bardziej tutaj ma zrobione, ale to jest też słabe. Dał sobie trzy czardzieła do ręki. Ale jak przyjdzie nasza tura, no to po prostu wygrywamy. On tu zresztą mu prawie pół stołu wyczyścił. No, zginął najważniejszy, już cała reszta może sobie robić co chce. Yy, a my potrzebujemy bardzo dostać w końcu Tego, co na okrzyku bojowym daje plus jeden do życia na wszystkie kryształy. No bez niego to tak licho jest. Damage fajny, ale życia ani troszkę.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Dobra. Hmm, hmm, hmm. Odkryjemy sobie to. No i damy jemu, widzę.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Jego chcemy. Myślę, że sobie po prostu zamrozimy.
Zachowam ich na później.
Zobaczmy, co on tu wykmieni ze swoim deczkiem. Też tak patrzę, czy nie będzie miał żadnych fajnych do mnie rzeczy. To mu od razu wtedy zasygnalizuję. No to słabiutkie. No tak robi. No dobra. Tylko że tego musi jeszcze dupnąć właśnie. No i teraz jest elegancko. Niech to po prostu kupi. O, ciekawie. Dostaliśmy <laughs> troszkę useless rzecz, ale już, już, niech już będzie.
Świetnie sobie radzisz.
Sobie tutaj. Wszystko się boostuje elegancko. O Jezus, a chłopcy zrobił te dziki mocne. Nie wiem, czy nie przegrywamy przez te boskie tarcze, co on ma porobione. Hity tragicznie nam wchodzą. No właśnie. Czy on zabije w ogóle to, co ma dwadzieścia trzy życia, bo on tu nie ma za grosz ataku. Jedyne co ma atak, to ten murlok, którego ma się na ręce. Dobra, przynajmniej przeżył ten. No i odpadamy ich, więc teraz wszystkie kolce zwierzę dla nas, bo chyba nikt inny tego nie robił. I oni też robią i... Dobra, to jesteśmy, nieważne.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Ja jakiś dzisiaj jestem nie dzisiejszy. Dobra. Odkryjemy sobie jakiegoś, żeby w końcu mieć trójkę. Ale widzę, że nie jest nam to pisane. Jak się nie uda do końca tury, to muszę jednego z nich sprzedać i to już widzę to.
Dobrze kombinujesz.
Hmm, Nie chce mi się w to bawić.
Rekruta, póki możesz.
Dobra, jeszcze jedna rolka. No i nie dostaliśmy nic fajnego. To jest mi mega potrzebne. Jakby był tak miły ziomuś. Dobra, dał nam go. Robimy tak. Trójki nie będę na razie robił, bo myślę, że i tak się nie uda. Eee, dajmy sobie innego niż ten. O, mega fajnie. To sprzedamy to, żeby nie mieć aż tylu golda, może. Bo nie jest to mega potrzebne, szkoda, że dopiero <laughs> teraz dostaliśmy tu. Eee, dobra, zamrozimy to i mu damy tego. No najważniejsze w sumie u nas jest to, że mamy tego i tych dwóch. Tak, to kryształy już dają ile? siedem trzy jakoś tak? Czemu tu nie piszę? Zazwyczaj piszę, jak się najeżdża na tego. Na, na stronnika, który ma właśnie tą mechanikę, ile dają te kryształy, czy tam klejnoty, jedno i to samo. Widzę, że tutaj mi nie pokazuje. No zaraz się dowiemy. My tak dostaniemy na rękę. sześć trzy. Teraz będę dawać po osiem trzy. O ile mi zbiją właśnie tych dwóch. Widzę, że chłop tam właśnie ma jakieś już mocniejsze kolco zwierzę. Po co te podwójne? A dobra, nieważne. Już rozumiem. Dobra, dobrze, że ta trucizna mu zeszła. Teraz byle nie przyzwał sobie jakiś właśnie najmocniejszy, chciałem powiedzieć, że sobie nie przyzwał, ale niestety przyzwał. Teraz mam jeden na jeden na kolcu zwierzę. Jak to wygląda. Bardzo fajnie się rozbiło. Idealnie walnął. O Jezus. Chciałbym go też mieć, tego stronnika, ale nie dostaliśmy niestety jeszcze nawet szansy, żeby go mieć. Fajne hity, bo już osiem trzy są. No i nawet odpadamy ich. Czyli się bijemy teraz z, z tymi tutaj wariacikami i wszystkie kolco zwierzę są już moje całkowicie na wyłączność.
Pokazali, co potrafią.
Przekazujemy mu to. Weź sobie to dupnij, ziomek, bo to ważne.
Rekruta, póki możesz.
Czy on... Ten łeb sobie skopiował to. Zamiast tego. Ech. Dobra, dam mu już to, bo chciałem właśnie poczekać, aż sobie skopiuję tego najpotrzebniejszego murloka, skoro i tak może go dwa razy przyzwać, ale jednak zaskoczył mnie intelektem swoim. Ewidentnie nie chce wygrać tej gry, chłop. Zobaczmy, co zrobi. Coś się mega przywiązał do tego stronnika, mam wrażenie. Czy on mi przekazał... Po co? To ty powinieneś zagrywać stronników, żeby ten się boostował. Co ja mam z tym zrobić? No, dostał tego fuksem. Błagam, niech on go tylko nie zagra na stół. Niech sobie kupi tego stronnika właśnie. Czemu on go ma na końcu, jak to jest jeden z najsilniejszych w jego składzie? Niech on go zagra od razu. Dobra. Wygląda to nawet spoko. Ile statów dostaną?
Czy uda ci się utrzymać prowadzenie?
No, podostawały tam trochę. Jak tutaj się to prezentuje. No jak zaatakuje fajnie pierwszy, no to spokojnie powinienem, myślę, wygrać. Można by, no... Nie mamy tutaj w ogóle konkurencji w, w nich, z tego co widzę. Co mi zrobią? Myślę, że na następnego porobię. No, idealnie jeszcze jakby ten zginął, żeby każdy dostał boosta. No, tutaj znowu. Szkoda, że miał akurat tego spela kupionego, ale no... Prawie cały stół mu zczyścimy. No niestety, no, był najgorszy hit, jaki mógł być, ale myślę, że nasz kolega z murlokami sobie poradzi z nim. I coś się ścięło, jak to w Hearthstone bywa. Jezu, zaś znowu Blizzard nie chce, żebyśmy widzieli, czy wygramy. Myślę, że zrobię szybciutkie cięcie i zaraz wracamy. Dobra, udało nam się wrócić. Na szczęście widzę, że tutaj możemy odkryć szóstkę. Ona nam przekazuje bezsensownych stronników, których nam nie potrzeba. No Jezus, ale dostajemy gówniatusów i po co mi to, człowieku?
Czemu oni nie żyją? Aha, jeden typ od nich wyszedł po prostu. Dziwię się, że pół składu tam nie żyje, a drugie pół ma się dobrze. Yy, dobra, i szybciutko teraz robimy tak.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
O Jezu, nie zdążę. Niestety.
Czy uda ci się utrzymać prowadzenie?
Ale i tak powinniśmy to wygrać bez problemu większego. Skoro został tylko ten jeden. Teraz ten pierwszy atakuje, więc jak się porozbija, to truciznę, wszystko, no to... Ajajaj, no nie był to najlepszy hit. Przynajmniej ten przeżył i coś jeszcze może tu zrobić. Leżył nie najfajniej dla nas przynajmniej. Ale chyba my sobie poradzimy solo. No i sobie poradzimy raczej tutaj, więc myślę, że wygraliśmy. I dobijemy go już, leżącego, biednego. No ciekawe, co się stało, że chłop wyszedł. Czy też miał jakiś problem, jak ja i po prostu sobie poszedł, czy co? Ze streakiem pięciu tutaj widzę, wygrywamy. A nie, nie wygrywamy. Co jest? Nie zwróciłem uwagi w ogóle, co się działo teraz na stole. <laughs> Ale fajnie to wygląda. Dalej gramy na tych? <laughs> No dobra. O, przekażę mi. Czy może być w końcu jakaś fajna szóstka? Jest fajna szóstka. A ulepszę sobie nawet tego wywalę.
Jak z kopyta.
No i tutaj nic ciekawego niestety. Ale zagramy sobie te wszystkie tutaj krwawe klejnoty. No jak widzicie, troszkę damage'a tutaj nam wpadnie. Ci jeszcze zadziałają, on jeszcze to wszystko podzieli. Więc myślę, że tutaj bez problemu już to będzie winek.
Mam nadzieję, że znowu się nie zdziwię. Bo to, że <laughs> przegraliśmy w jakiś niefortunny sposób, to naprawdę nie spodziewałem się tego w ogóle. Będę musiał sobie na filmiku zobaczyć, jak to się tam potoczyło, że nagle odwracam wzrok, a tu chłopy nas rozniosły. Dobra, teraz atakują piersi, to zobaczymy, jak to wyjdzie.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
O, tutaj fajnie to powchodzi, on jeszcze porozdaje te kryształki. I jak to będzie? No tutaj tylko, żeby z tego nie przyzywał sobie właśnie tych trucizn. I będzie spoko. Jakby jeszcze w niego trafili, zanim ten zdechnie, to już idealnie. No właśnie. Więc myślę, że tutaj wygrywamy solo i nawet... Yy... No jeszcze z odrodzenie przyzwał, szkoda. Chyba nie wygramy solo, skoro jeszcze tego z odrodzenia wziął sobie gnojka. Zobaczymy. Ale mam trzech bardzo silnych stronników właśnie na tego. No i tak naprawdę jedyną rzeczą, która go trzyma przy życiu, jest ta trucizna. No właśnie, no to nawet jak my właśnie teraz przegrywamy, no to wygrywamy naszym teammate'em, że tak powiem, i się pozbywamy ich końcowo. No i elegancko. Znowu pierwsze miejsce. A tymczasem dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli możecie, to zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. A tymczasem trzymajcie się, do następnego razu, cześć.